Fajne w ogóle tu mają domki. No jak tak sobie patrzę, no to nawet fajne. Bym wjechał w płot. Ha. Fajne nawet mają domki. No. A, nie! Elo, siema, cześć, witajcie na kanale Podświetlany Gaming i dzisiaj kupimy sobie nowe maszyny. Tutaj w sklepiku. Oczywiście to jest gra Farming Simulator 22, czyli drugi odcineczek z tej wspaniałej gry. I teraz tak, bo mamy w sensie już dwie maszyny jakby, a w sensie takie, a jeszcze mamy jedną, mamy jeszcze jedno autko, więc sobie weźmiemy coś jeszcze, w sensie, bo kombajn już jakby mamy, bo to jest, bo sobie w poprzednim odcinku kupowaliśmy, jakby ktoś nie widział, to polecam, bardzo fajny był. Więc tak, to jest z tego co się nie mylę, tak, to była soja, bo już zapomniałem, ja nie mam takiej dobrej pamięci. Ja chcę wejść do tego sklepu. Szkoda, że nie można. W ogóle tutaj nie widzę, żeby to w ogóle były szyby, tylko ja to widzę jak drzwi takie. Tak jest przynajmniej dla mnie, tak mi się wydaje, tak z daleka, że to jest tak, a nie jak. Weźmy sobie przyczepę. Klasa. Z rozszerzeniem? To nawet dużo dodaje to rozszerzenie. To weźmy to rozszerzenie może, bo ono się przyda. Michelina możemy wziąć kółeczka. Weźmy szerokie opony i kolor podwozia zielony, żeby pasował. I tutaj możemy się już nie bawić z tablicą rejestracyjną, tylko możemy kupić przyczepę. I teraz tak. Potem jak zbierzemy to Ja bym właściwie to tak w sumie, to ja bym chciał chyba kultywator, bo kultywatorek jest fajny. Wezmę sobie może taki podstawowy, albo czerwony. Dobra, wezmę ten. I jeszcze jeden ciągniczek. I to będzie chyba ta Valtra. No Valtra niebieska będzie fajniusieńka. I teraz tak, ile mam maszyn? Dobra, 3 maszyny, 3 te, dobra. Na początek, oprócz tego, co zrobiliśmy, oczywiście, ja bym chciał, gdzie jest 19? Pfu, nie 19, tylko 17. To już myślałem, że mogę tak sobie mapkę przeciągnąć do mojego pola. Czy ta strzałeczka, co jest tutaj, czy ona mi pokazuje, gdzie jest moja gospodarka? To chyba gdzieś tu było. No, to w sumie może być nawet możliwe, ej. Nie, chwila, ja to muszę zobaczyć. Gdzie jest moje pole? Tutaj. Przy 20 nad 18. Okej. Przy 20 nad 18. Okej. O, jest. No tutaj. O, jest. Tutaj 17. Czyli to jest 17. Ojeju. A nie, to jest 20. Chwila. Bo tu jest, a tu jest 17, dobra. Jest. No nie jest to jakieś duże pole, na szczęście takie super duże. Ja bym chciał taką wiatę, coś tego typu. To by było na takie maszyny.
Tylko tak. Teraz tutaj bym takie coś dał. Chyba. Ewentualnie tutaj troszkę. No dobra, tutaj. I teraz... O. I teraz myślę, tamta wiata, że tak powiem, solarna, to ona będzie... To ona... Znowu się walnąłem. To ona będzie na te maszyny, na headery i wszystkie takie inne. W ogóle zobaczyłem, pisaliście komentarze pod poprzednim odcinkiem, co mnie bardzo cieszy. Fajnie, fajnie jest bardzo. Ja na razie przejadę wtedy na gospodarkę. No i widzimy się za chwilkę. No, tak. Fajne w ogóle tu mają domki. No jak tak sobie patrzę, no to nawet fajne. Bym wjechał w płot. Ha. Fajne nawet mają domki. No. Nie, nie, stop! Ojeny! Oh! Dobrze, że istnieje takie magiczne coś jak mapka i tutaj jest coś takiego jak aktywne miejsca. Wow, pojazdy. Poproszę tutaj mój... Zresetuję to. Dobrze. I teraz przyczepy, narzędzia po prostu. I chwila. Nie no, ten kultywator dalej tu jest. To, a. Halo. A może jak się oddalę, to nie będzie mnie łapać. Tak, dobra. To też resetuję. I tym razem się nie zagapiam na jakieś tam domki, bo to się źle kończy. Ewidentnie.
Ewidentnie to się źle kończy. I po prostu ja nie zahamowałem, zgadnijcie dlaczego. Trójeczką, jak możecie zobaczyć po lewej stronie, w rogu górnym, mam taką listę sterowania. I jest, jak znajdziecie, to tutaj jest trójka. Włącz, wyłącz tempomat. I ja miałem włączony tempomat i po prostu jakby auto, ten traktor sam jedzie, a ja po prostu tylko skręcam, to wszystko. Ła! Widzicie, może lepiej nie będę już używać tego tempomatu, bo to się źle kończy. I no. Dojadę szybko na gospodarkę i widzimy się za chwilę. Tym razem już naprawdę. Okej, jak widzicie, zajechałem na tą gospodarkę jakoś. Teraz odstawiam pod tą wiatę tutaj ten kultywator i parkuję tym traktorkiem, ciągniczkiem pod wiatę. Ja myślałem, że zamiast tego klasa to tam jest puste miejsce i już się szykowałem, żeby tam cofać, ale tak nie jest. Okej. Ten kombajn to tu się ledwo mieści, więc no. Tutaj już widać z kolei, że lampka już wali w sufit, więc no, dobra. Sprawdzę, który dzisiaj jest w ogóle. Dzisiaj jest sierpień. A kiedy jest czas plonów? Co? Okres zbiorów? Tutaj jest soja. Pam, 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 pam. W październiku. Już zapomniałem o tym, wiecie. A tutaj... Aha, czyli od stycznia jest zima, czyli śnieg. Co, już w lutym niektóre można siać? Okej, jakby... Jeny, jeny, jeny. Co to są za tereny? Aha, do kupowania takie coś, dobra. Tak sobie myślę i ogólnie Ile? Ej, ile? A. W przyszłości pewnie kupię 12, bo też jest spoczko. Nie jest jakoś turbo daleko 17, ale po prostu kupiłem 17 dlatego, że ona była bliżej wszystkiego, a tak patrzę na to, może nawet się bardziej opłacała 12. Ale nie wiem. Na razie niech wszystko będzie włączone, no to. Dzisiaj sobie popływałem trochę z rybkami. Najwidoczniej, bo to, w sensie, co tu się stało? Nie skomentuję tego. Więc no. A tu jest w ogóle jeszcze, bym mógł zaparkować sobie. Może sobie jeszcze jakieś narzędzie kupię. Już na odcineczku pojadę na gospodarkę. Prąd rzeki porwał moją maszynę z powrotem do sklepu. Na szczęście jak tam wpadła, więc z tego się cieszmy. Tylko że ja nie wiem, czego jeszcze bym w sumie potrzebował. O, może piłę łańcuchową sobie kupię. Stichla, Husqvarny, Jonsereta czy Makolocha. Nie wiem, czy to w ogóle dobrze czytam. Kupię sobie tą ostatnią. I teraz, o proszę. O tak. Piła łańcuchowa. Dobra. Nie, lepiej. Okej, przecięte. Pięknie, pięknie. Asio, Asio sroko. Nie, to... Nie, to była chyba wrona czy sroka? Nie wiem. Albo kruk? Dobra, nie będę się już wysilać nad nazwami tych ptaków, bo po prostu nie. Tak sobie myślę. Moglibyśmy sobie jakiś płotek ładny zrobić.
A to jest akurat, widzę, brama chyba. Ale taki płotek może. To też jest brama? Tak. Albo nie wiem. Albo to jest oświetlenie, inne są szopy. Duża, drewniana szopa ogrodowa. Mała. A ta duża. Wezmę sobie tą malutką może. Tak chciałbym, żeby była jakoś tu może. Może tak. Sprawdzę teraz tą szopkę, bo mogę sobie wejść stąd i stąd wejść do tej szopki. O nie! Nie mogę wejść! Skandal! Skandal! Nie podoba mi się to. Gdzie jest ta szopka? O jeny, co ja ci zrobię? Czy ja kupiłem zbagowaną jakby piłę? Bo w sensie nieważne, jakby udawajmy, że wszystko w porządku, bo tak nie jest, dlatego musimy udawać, niestety. Ale możemy w sumie tu. Dobra. Sekunda, sekunda. A zima to co? O, mamy... Ja nawet nie wiedziałem, mamy ciągniczek. Mamy tutaj pług i mamy to takie do soli, to się... Zapomniałem, jak to się nazywa, ale to jest w... A! Posypywarka do soli, no. O to mi chodziło właśnie, że to jest posypywarka do soli, tylko że zapomniałem, jak to się nazywa.
System pasów. W ogóle... Aha, dobra. Nie wiem. Nie bardzo chcę już coś kupować. Może już zakończymy ten odcinek, bo właściwie kupiliśmy kilka maszyn dodatkowych. Wpadliśmy do rzeki, co było akurat takie, no takie, nie. No ale już niech będzie. Aha. Kolejna ciekawa rzecz, która jest bardzo też ciekawa. Możemy wejść na dach naszego domu, udawać świętego Mikołaja i wchodzić przez komin, przez który jakby się nie dostaniemy i tak do tego naszego domu, bo on nie ma dziurki. Hopsosa, jestem świętym Mikołajem. I jako ta postać bardzo fajna i ładna, jako święty Mikołaj, ten odcinek zakończymy. Do zobaczenia. Na razie, no i cześć!